Dwie wyprawy do lasu. No, jest jakiś jedynaczek. Zobaczę, co to za jedynaczek. Udało się. Jest borowik. Jedyny grzyb na grzybobraniu. Ludzie, jaka radość. Bo na bezrybiu i rak ryba, ale ten rak się okazał pięknym borowikiem. I rósł sobie w trawie. Właśnie namierzyłam pięknego grzyba. To jest borowik. Rośnie na łące pod samym lasem. Muszę go wyjąć. Ładnie uklepię. Grzybnie zakryję. I teraz mogę go obejrzeć. Porównanie. Nożyk ma szesnaście centymetrów. Grzybek ma trochę mniej. Teraz się muszę pochwalić mojemu mężowi, co znalazłam. Jest większy od ciebie. Zobacz, jaki ładny grzybek. Dorodny borowik. Łączka dzisiaj chyba nam coś obdarzy, chociaż tu szli Państwo. Widzę trzy grzybki, które tutaj tak ciekawie wyglądają. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jeszcze jest jeden ceglastopory. Tutaj już widać, jaki to grzybek. Nie zbieramy tych grzybków. Niech sobie rosną. Te trzy są piękne.
Ceglastoporę. Ceglastoporę, ceglastopory. Znalazłam jeszcze takiego prawdziwka. Był kopnięty prawdopodobnie przez człowieka lub zwierzę. Taki trochę podsuszony już. Rozdzielił mu się kapelusz.
O, jaki piękny prawdziweczek, piękny pierwszy.
Pokaż.
O, o, ale ładny.
Śliczny jest, wyjmij.
O, już go.
Wykręć, wykręć go.
Tak, tak, tak. O, myślę,
Ślicznie się prezentuje, o jaki.
że, że wahadełko pokazało, że
Ten się ślicznie prezentuje. Taki dorodny borowik. Ireczka zdobycz. Dzisiaj na takim pniu znalazłam masło czarownicy. Co to jest masło czarownicy? Poczytajcie poniżej pod filmikiem.